Fajnie, Dawid, że jesteś z nami.
Miło mi.
Pamiętam, że zadzwoniłeś do mnie gdzieś miesiąc temu. Mówi, opowiedziałeś swoją historię, e, no niełatwą historię.
Coś około tego.
Jak to u Ciebie wyglądało?
No, ciężko było. Chorowałem na nowotwór złośliwy meduloblastomę anaplastyczną stopnia czwartego. Przyjąłem osiemdziesiąt wlewów chemioterapii, z czego osiem pakerów i trzydzieści jeden naświetleń na kręgosłup oraz głowę. I niestety cebulki włosowe moje się wypaliły i już się nie zregenerują.
Czyli generalnie dużo przeszedłeś w życiu.
Można tak powiedzieć.
Okej. A powiedz mi, mocno Ci przeszkadza brak włosów, brak fajnej fryzury?
Niestety w tych czasach bardzo to przeszkadza i no, nie jest łatwo.
No powiem Ci tak, e, fajnie, że do nas zadzwoniłeś. My lubimy e, wyzwania i s- postaramy się zrobić wszystko, żebyś wyszedł stąd zadowolony. Tak się umawiamy?
Dobrze, dziękuję ślicznie.
Dobra, to zaczynamy. Dobra, oddaję Cię do chłopaków, Samuel, Mateusz, przejmujecie Dawida.
Cześć.
Cześć Dawid, to zapraszam, siadaj sobie. Na moment możesz podnieść brwi, tak jakbyś się zdziwił, nie? Tak na maksa. Tu u Ciebie nie ma zmarszczek w ogóle. Tutaj tak idzie ta linia, to uważam, że byłby taki najniższy punkt, nie? Ty naturalną linię włosów miałeś troszeczkę wyżej, nie? Możesz w lustro patrzeć, nie? Bo widzimy, gdzie się kończą.
Mhm.
I teraz sobie zobaczymy dwadzieścia centymetrów, nie? cztery do ucha. Zaraz sobie.
Jo! Jak ślicznie! Co?